Ho, wróciła! Ta drobna dziewczynka otworzyła drzwi siłą miłości.
Nie masz prawa porzucać naszej przyjaźni. Ja bym tego nie zrobiła.
Riley, odpycham cię, bo to ja nie jestem dobra dla ciebie.
To ja o tym decyduję. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo jeśli to ma być mój świat, to jego najważniejszą częścią jesteś ty.
Chcesz mnie uratować, co?
Tak. Gdzie on jest? Na pewno nie pozwolę ci zakończyć mojej przyjaźni z Mają.
Riley, myślisz, że tego właśnie chce?
Nie. Ale powiedziałeś, że chcesz, żebym uczyniła ten świat moim własnym. I chcesz, żebym odrobiła zadanie. No więc robię to właśnie teraz. Oto ktoś, o kogo warto walczyć. Moja najlepsza przyjaciółka. Będzie nas pakować w kłopoty, a ja będę nas z nich wyciągać.